S T S Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Pogoni Szczecin.
Ja, witam.
Guten Tag.
Ähm, ich denke, das war ein sehr gutes Spiel für die Zuschauer.
Myślę, że to był bardzo dobry mecz dla kibiców.
Äh, viele Torraumszenen, äh, einige Tore, äh, viele Chancen.
Dużo sytuacji podbramkowych, kilka bramek, dużo różnego rodzaju szans dla obu drużyn.
Ich denke, wir haben uns vor allem in der ersten Halbzeit sehr gut präsentiert.
Myślę, że przede wszystkim w pierwszej połowie bardzo dobrze wyglądaliśmy i się prezentowaliśmy.
Ähm, Legia hatte sicherlich die eine oder andere Chance, aber das gehört auch mal zum Fußball dazu, dass man, wenn man gegen eine Top-Mannschaft spielt, auch äh, ein paar Chancen zulässt.
Legia miała oczywiście również kilka swoich szans, ale jeżeli gra się z drużyną z czołówki, z drużyną topową, to jest to normalne, że ta drużyna sobie dużo sytuacji kreuje.
Aber wenn wir ein paar Angriffe besser ausführen, ähm, hätten wir vielleicht auch die, die Chance gehabt, äh, das Ergebnis auf zwei zu null zu erhöhen.
Natomiast jeżeli my kilka naszych ataków troszeczkę lepiej byśmy wykonali, to mieliśmy szansę podwyższyć wynik.
Aber auch in der ersten Halbzeit haben wir ein paar sehr leichte Ballverluste gezeigt.
Również w pierwszej połowie pokazaliśmy kilka niestety za łatwo straconych piłek.
Und genau diese leichten Ballverluste in der zweiten Halbzeit haben zu Gegentoren geführt.
I dokładnie te łatwo stracone piłki nas, spowodowały to, że w drugiej połowie straciliśmy bramki.
Legia hat dann in diesen Momenten ihre Kla- Klasse und Qualität gezeigt.
Legia w tym momencie pokazała swoją klasę i swoją jakość.
Und wir dürfen uns da nicht beschweren, wenn du in drei Minuten, ich weiß gar nicht, wie, wie lange das gedauert hat, aber gefühlt in, in drei Minuten zwei Gegentore kassierst, direkt äh, in, zu Beginn der zweiten Halbzeit, äh, auswärts hier in diesem tollen Stadion mit diesen tollen Fans, dann darf wir uns nicht beschweren.
I nie możemy oczywiście narzekać, ponieważ jeżeli, nie wiem, w kilku, prawdopodobnie to chyba tylko były trzy minuty, kiedy straciliśmy dwie bramki, to i, i dopuściliśmy do tej sytuacji, no nie możemy narzekać, że w tym momencie przegrywamy.
Ähm, ja, wir haben dann ein volles Risiko gespielt und wollten das Ergebnis entsprechend verbessern.
Zagraliśmy potem pełne ryzyko, chcieliśmy koniecznie poprawić nasz wynik,
Es hat äh, dann aber auch nicht gereicht.
ale niestety to nie wystarczyło.
Und äh, in diesem Sinne kann ich mit dieser Niederlage sehr gut leben.
I dlatego mogę z tą porażką jakoś żyć.
Äh, generell mit dreiundvierzig Punkten nach, drei, nach äh, dreißig Spieltagen äh, kann man auch zufrieden sein aus Sicht von Pogoń.
Ogólnie z punktu widzenia Pogoni, z zdobyczą czterdziestu trzech punktów też jesteśmy zadowoleni.
Wir haben dieses Ziel, unter den Top acht zu bleiben, äh, erreicht.
Udało nam się wykonać założony cel, pozostać w pierwszej ósemce,
Nach acht Spieltagen hatten wir vier Punkte und waren Tabellenletzter.
a gdzie po ośmiu kolejkach mieliśmy cztery punkty i byliśmy, mieliśmy ostatnie miejsce w tabeli.
Und die Jungs haben äh, wirklich dann alles daran gesetzt und eine tolle, tolle Saison gespielt, um letztendlich hier zu sein und dort zu bleiben auf, unter den ersten acht.
I chłopcy od tego momentu naprawdę pokazali w tym sezonie bardzo dobre momenty i, i walczyli o to, żebyśmy na końcu właśnie byli w tej pierwszej ósemce.
Insofern äh, Glückwunsch an das Team.
Dlatego gratuluję drużynie.
Und äh, ja, jetzt haben wir sieben Spiele vor der Brust.
Teraz mamy przed sobą siedem spotkań.
Wir spielen gegen die besten Mannschaften äh, in dieser Saison.
Gramy z najlepszymi drużynami w tym sezonie.
Also haben wir die Möglichkeit, weiter zu wachsen und weiter Erfahrung äh, zu sammeln.
Dlatego mamy możliwości dalej e, zbierać e, doświadczenie i dalej e, jakby rosnąć, e, się dalej rozwijać.
Wer denkt, dass die Saison gelaufen ist, der ähm, ist auf dem falschen Weg.
Kto uważa, że ten sezon już się skończył, to jest na złej drodze.
Wir werden äh, die nächsten Wochen äh, entsprechend das Training anziehen.
Będziemy odpowiednio, podciągniemy trening w następnych tygodniach.
Wir werden in diesen sieben Spielen versuchen, so viel wie möglich Spiele zu gewinnen und entsprechend auch uns schon auf die neue Saison vorzubereiten.
I w tych siedmiu meczach będziemy się starali jak najwięcej meczy wygrać, żeby się odpowiednio już zacząć przygotowywać do nowego sezonu.
Nochmal Glückwunsch an Legia Warszawa
Jeszcze raz gratuluję Legii Warszawa.
und vielen Dank nochmal an unsere Fans, die uns dort unterstützt haben.
I jeszcze raz wielkie podziękowania dla naszych kibiców, którzy nas wspaniale wspierali.
Im Moment steht es eins eins in dieser Saison zwischen Legia und Pogoń und wir haben ein, neu, ein nächstes Spiel und da werden wir sehen.
W tym momencie między Legią a Pogonią jest jeden do jednego. Mamy jeszcze jeden mecz i zobaczymy, jak to będzie.
Znaczy na pewno, na pewno postawa, na pewno to, co rozmawiam z drużyną i też uważam za najważniejsze w piłce, w sporcie w ogóle, to jest właściwe podejście, właściwy, właściwe zaangażowanie, nie schodzenie z drogi pomimo okoliczności, tylko konsekwentnie dążenie do tego, o czym, o czym rozmawiamy przed. I myślę, że to jest najważniejsze. Wydaje mi się, że po prostu dzisiaj ten mecz był potwierdzeniem tego, że jeżeli, jeżeli się nie, nie poddaje i jeżeli cały czas jest wiara i jest, jest nastawienie do tego, żeby walczyć i, i próbować dalej, próbować, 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 to bardzo często też życie czy piłka to oddaje. I myślę, że to mnie, to mnie naj, najbardziej cieszy, bo powiedziałem, że w siedemdziesiątej I w którejś tam minucie w meczu w Zabrzu byliśmy sześć punktów za Lechią Gdańsk i tak na dobrą sprawę dzisiaj teoretycznie to mogło pójść na, na dziewięć punktów, tak? Gdybyśmy tak przystąpili do meczu i gdybyśmy po prostu przestali też w Zabrzu wierzyć w to, że można mecz jeszcze odwrócić. Dzisiaj jest różnica, nie ma różnicy punktowej i to jest dowód, namacalny dowód do tego, o czym, o, o czym, o czym mówię, że najważniejsze jest podejście i zaangażowanie wszystkich od, od pierwszej do ostatniej minuty i wtedy reszta, resztę się dużo łatwiej ocenia.